Cześć, siemanko, z tej strony Kreus i słuchajcie, witam was w kolejnym filmie z... Witam was w kolejnym filmie z Minecrafta z widzami i słuchajcie, dzisiaj był, a raczej wczoraj był pięćset piąty restart i ostatecznie wszyscy od nowa zaczynamy, nas już jest w naszej Moskwie, bo nie rezygnujemy z naszego planu podbicia serwera i w Mos- Moskwie z czterech osób zrobiło się siedem. I dzisiaj pozwiedzamy rzekomo, no, przepiękną bazę, jaką zbudowaliśmy. Na off, niestety na off-streamie.
A ja robię wiadro.
Na off-streamie, bo no, ktoś ogląda Netflixa u mnie na dole i się nie dało streamować.
A zrobiłem tu.
Także wszystko zrobiliśmy poza kamerami i dzisiaj wam wszystko przedstawimy, wszystkie zmiany, słuchajcie. <clears throat> Zaraz muta na Discordzie dostaniesz.
B.
Dobra.
Najpierw ja robię wiadro.
No pokaż.
Dobra, to szybkie wiaderko.
Odrobił wiadro. Rozpocząć odcinek.
Coś nie pykło.
Nie rozlało się.
Rozlało się.
Nie, co jest?
Dobra, chodźcie, schodzimy piętro niżej. Ogólnie bazę zrobiliśmy w takim zarąbistym kanionie. I normalnie walimy tutaj taki, no taki wieżowiec. Będzie to wszystko ładnie schowane i w ogóle. Na razie tak to wygląda. Tutaj jest piętro jeszcze niezagospodarowane. Tutaj mamy zamiar zrobić full enchant. A zresztą mam biblioteczki przy sobie, więc możemy nawet dzisiaj jeszcze zrobić.
Prawdopodobnie to w sumie gdzie indziej będzie wisiał.
Nie, no tutaj, bo tak fajnie, bo zobacz, tutaj z mostu se idziemy i pyk tutaj.
No, to trzeba go chyba o jedno ten przesunąć tu, jakby, żeby wiesz, żeby to łapało
Zostaw.
No ta, to inaczej, to jeszcze się tam, wiesz, przesunie, nie?
twoje ręczne słońce.
Ale dobra, chodźmy dalej. W ogóle mamy pokczampowe skiny, wszystkie z, z jakichś memów są.
Ej. Ej. Ej, Grafec już chce na max pięć.
Ja nie wiem, o co ci chodzi, ja jestem.
Grafencyż chce na max pięć, to niech se poczeka. Słuchajcie, schodząc niżej mamy część bardziej już taką, no, zagospodarowaną.
Chodź, chodź.
Tutaj robiłem trochę ja, trochę Kosik, potem Bresek ulepszył.
A ja to co?
No mówię, że ulepszyłeś, spokojnie. Tutaj mam na przykład o taki fajny crafting, że o, można schować. Niestety pan admin usunął plugin, że nie moż-, że można siadać na półpłytkach. Kurczę. Tutaj mamy jeszcze magazyn, kobel, sztabki, które jeszcze będziemy przepalać.
Jak to? Ja, usi ja usiadłem, patrz, siedzę.
Tu nic chyba na razie nie ma.
No ja to ja tutaj, kurde, robię segregację.
No i pok. Tutaj jakiś bunkier robi ten pan a, i nie wiem.
On jest specjalny.
A zatańczy pan nam coś?
Kurde.
Nice. Dobrze, yy, co dalej? Mamy tu pie- wędzarki, piece i piece hutnicze, więc full wyposażenie. Tutaj mamy jagodki.
Moja robota! Moja!
No, pana robota, pana Stalina, Józefa.
Kiedy nie jesteś, kiedy czujesz się niedowartościowany.
Ha! Gay!
Tutaj yy, chyba, bo jeszcze muszę wam powiedzieć, kto dołączył chyba na ser- do nas, do Moskwy. Kubolowe Myśli dołączył i pan Grafencjusz, a i komandor.
Robię wiadro.
Oni...
Ja robię wiadro, ja robię wiadro.
I w chwili obecnej nas jest siedmiu i tutaj pan Kubolowe Myśli zrobił y, farmę słodkich jagód.
Wiadro. Wiadro!
Dobra, koniec z tymi wiadrami waszymi. Tutaj jeszcze jakieś skrzynki nieuporządkowane. W ogóle mamy statyw alchemiczny z wioski, też Kubolowe Myśli przyniósł.
O, jak słodko.
Yy, tutaj mamy jakąś taką prowizoryczną farmę, ale mamy dynie i ziemniaki, więc cudo.
O, tu już jest Jest, jest klon. A w ogóle mamy nasiona arbuza, nie? Więc
Nice. I słuchajcie, teraz idziemy do naszej kopalni. Ja sam tam jeszcze nie, nie wiem, bo pewnie kopaliście coś, jak mnie nie było, bo, bo tylko dwie godziny grałam od starcia.
ja tu się staram płynąć na kontrolę, to im przeszkadzać.
Zresztą...
Ej, to jest dobre, można tak zjechać na kontrolę.
Boże, Jezu, ja mam autojumpa włączone, że tak skaczę.
Lepiej się będzie mocno.
Patrz, patrz, patrz!
A, a, jestem zbyt ulany, haczę głową o krawędź.
O.
Ej, taką zjeżdżalnię można było zrobić. Nie!
Ty, ja... <laughs> Ale, ale pok.
No panie! A ty nie umiesz. Nie umiesz. I do góry też, też tak można tutaj wchodzić. No, Seba, nie przeszkadzaj.
No tylko się haczę.
On się dusi, on się dusi, on jest specjalny.
No kurde, zjedź stąd. Dobrze.
A ale idziemy na...
Weź tą wodę zatkaj, bo się nie da. Nie da się żyć.
Dobra, ja tam idę.
Zatkaj to.
Jezus Maria.
I słuchajcie, jesteśmy w kopalni, którą ja robiłem, jeszcze tutaj wstępne. I tutaj na przykład mamy w kopalni klatkę na ludzi.
A ja walę w
Say what?
To ja, to ja.
O, możemy sobie wejść. Jesteśmy zamknięci.
On, on jest specjalny człowiek.
Pan, no, spec... Zobacz. I tutaj na przykład łapiemy ludzi i możemy łapać na przykład ludzi z tej niby drużyny pierścienia, ale tak naprawdę to jest sekta pierścienia.
Ej. I przy okazji lamuj.
Sekta pierścienia, pamiętajcie tą nazwę.
To jest sekret. Oni są pewni. Pierścień pod byciem taki jest pierścień.
Ej, a było to usunięte, że są skrzynki po
Jak?
To czemu tego nie zatkacie?
śmierci?
Nie, nie wiem. Przetestuj.
No testowałem.
Zabij się.
Chyba nie.
Dobra, i chyba z bazy to na razie wszystko. Uważam, że i tak porównując do tego, co mieliśmy sprzed restartu, no to mamy mega dużo. Mamy enchant, mamy no jakieś adiaksy, mamy jakieś? Czy nie kopaliście nic?
Nie.
E, ukradł ten, ale zdobyliśmy dużo żelaza.
Kto ukradł? Zaraz wjeżdżamy mu.
E,
Rip.
rip.
No to zaraz w niego wjeżdżamy.
Ale byliśmy u niego i nie ma żadnych diamentów, schował gdzieś balona albo jakiś punkt.
Y, u nas był.
Mm, no ta.
Albo sobie miecz zrobił, żeby nas nie zabijać. Nie wiem, bo to były dwa diaksy.
No!
Oj, panie Sebastianku.
No świećcie to! No nie, weźcie go zabijcie, weźcie go zabijcie.
Dobra, już zbroję założę, bo już trochę odcinka. Chodźcie na górę, zrobimy ten enchant szybko.
Ej! Ej, właściwie czekajcie, ja mam taką spinę. Ponad zniknęły dwa diaksy, nie?
Mhm.
A geniusze, co jest potrzebne do zrobienia enchantu?
Wow!
Ale nie, bo naj,
Ja.
Ale on to szybciej zrobił.
najpierw, najpierw. No.
Się zastanawiam.
<clears throat> On chyba miał cztery diamenty. Dwa na ten.
Ja, ja jestem specjalny.
Ej, tutaj, nie? Enchant. I jeszcze tutaj wykopię na biblioteczki wtedy.
On jest, Jezus Maria, on jest specjalny.
No pomóż kopać!
E, Seba dał nie!
Co?
Ja.
Co?
Co to był za odgłos? Takie...
To był rage. Rage Sebastianowy.
Ej, za dużo tych biblioteczek.
A ja jestem specjalny. O grafenie się debil. Bo go się, się naoglądał filmików na, o polskim grafenie i teraz...
Ta, za dużo tych biblioteczek. I niestety... Ej, no... Mm, jeszcze cztery mamy biblioteczki, to sobie... O, tu walniemy i tu.
<laughs> Greta wali Kreta.
No i co? Słuchajcie. Z pierwszego filmu po restarcie to by chyba było na tyle.
Ej, mam pomysł.
Chodź, chodźcie może razem się pójdziemy...
Prętem, prętem, prętem po ja, ja.
Pójdziemy się razem pożegnać.
Czekajcie, bo ja ten.
Weź go zabij, bo miecza nie mam.
Woman da, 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 da. Gin, poczwaro nieczysta.
Dobra.
A on jakiś specjalny jest.
Także... O, pan Grafenc już w ogóle jest. Też nasz członek naszego teamu. Proszę pana, niech pan nie przeszkadza.
Przybić.
Słuchajcie, to było, to byłoby na tyle z pierwszego filmu.
Czekajcie na mnie, ja też chcę.
Dobra, czekamy na pana od rozrywki.
To jest szatański krąg.
Tak.
A co wy w szatańskim kręgu nie chcecie? Czekajcie, zrobię.
Boże, <laughs> weź się tepnij na homa po prostu. A nie się giniesz.
No co? Patrz, jak ci ładnie oświetlam teren, to są te. Jak ma te, te takie lampy studyjne.
No, teren też trzeba trochę poświetlać.
Specjalny. Specjalny człowieku, chodź tu. Nie no, Seba to jest specjalny.
Jezu, Seba.
Krzysiu, masz tutaj... Słuchaj, to jest d- dla słynnego youtubera, stań sobie ładnie. Klapy tu ci poświetlamy. To jest dla słynnego youtubera.
No i widzicie, tak oni mnie tu traktują. Kurczę.
No.
<laughs>
Ja się potwierdź to.
No kurde, nie! No wy jesteście niepoważni.
To nie ja, to nie ja. To nie ja.
Dobrze, Seba, witaj. I teraz możemy pożegnanie walnąć.
Ja się boję tej dziury, ja się boję tej dziury.
Chodźcie, stańcie na F pięć, chodźcie za mną, chodźcie.
Po co go, po co go tutaj?
Z pierwszego filmu tutaj to by było na tyle, słuchajcie, widzimy się jutro, może dzisiaj jeszcze na streamku. Także co, trzymajcie się, cześć.